Zgłoszenie otrzymaliśmy po godzinie 2 nad ranem. Natychmiast zostały zadysponowane zastępy gaśnicze, w sumie ponad 20 samochodów. Okazało się, że płonie cały budynek klubu nocnego Prince. Spłonął doszczętnie, całe wyposażenie. Budynek w tej chwili praktycznie nadaje się do rozebrania. Na szczęście nie było osób poszkodowanych. Z naszych informacji wynika, że budynek od pewnego czasu, klub od pewnego czasu nie działał, nie pracował, w środku nie było nikogo. Jednak z hotelu, który jest obok tego klubu, ewakuowaliśmy 10 osób. To była profilaktyczna ewakuacja, ponieważ w hotelu zaczął pojawiać się dym. Hotel graniczy jedną ścianą razem z klubem. W tej chwili trwa dogaszanie. Częściowo prowadzone są prace rozbiórkowe. Znajdujemy jeszcze zarzewia ognia i to dogaszamy.